Bitcoin odreagowuje i dosięga kluczowych oporów. Czy zostaną one przebite? Jesteś ciekaw odpowiedzi na to pytanie? Zapraszam. Siema, witam w kolejnym odcinku Kanga Trends, czyli analizy rynku krypto, gdzie spotykamy się co tydzień po to, żeby przeanalizować Bitcoina, Ethereum i wybranego przez Ciebie altcoina, a dziś będzie to Render. Spotykamy się i rzucamy na wykresy okiem z trzech różnych perspektyw: technicznej, on-chain, no i naszych wspaniałych Fire Charts. To z kolei powoduje, że tak skondensowanej wiedzy analitycznej, jaką tutaj serwujemy, nie znajdziecie absolutnie nigdzie indziej. I wiemy, że to doceniacie, ponieważ ilość naszych subów naprawdę szybuje ku niebu. Ale nie wszyscy ten kanał subskrybują, więc jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz albo odwiedzasz mnie regularnie, a nadal tego nie robisz, koniecznie zostaw suba, możesz zostawić łapkę w górę, jeżeli materiał Ci się podoba, dzwoneczek, no i oczywiście komentarz. I pamiętaj, że to, co zawarte w tych materiałach, nie stanowi porady inwestycyjnej. Po poradę zgłoś się do licencjonowanego doradcy albo po prostu wykonaj swój własny research. A do tego zachęcał Cię będę poprzez konkurs, o którym na koniec tego filmu. Także jeżeli jesteś gotów, kawka w dłoń, lecimy z tematem. Naszą analizę klasycznie rozpoczynamy od Bitcoina, a tutaj naprawdę wiele się wydarzyło. Widzimy, że Bitcoin zszedł do bardzo ważnego wsparcia, obszaru, który wyznaczyliśmy już przed paroma miesiącami, o którym mówiliśmy w poprzednim materiale. Mówiliśmy też, że tutaj znajduje się bardzo istotna średnia krocząca, która historycznie niejednokrotnie wskazywała na granicę między hossą a bessą. I uwaga, jest to trzystupięćdziesięciodniowa średnia krocząca, od której właśnie w tym momencie Bitcoin fantastycznie się odbi-, odbił. Więc mamy podwójne wsparcie. Widzimy, że te knoty świec sięgnęły tego obszaru, tego boksa, który gdzieś tutaj zaczyna się poniżej siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów i sięga w głąb aż do siedemdziesiąt jeden tysięcy trzysta około. Natomiast, e, zamknięcia świec są dalej w okolicy trzystupięćdziesięciodniowej średniej kroczącej, co jest bardzo ważnym dla nas sygnałem, po czym następuje wybicie. Widzimy, że to wybicie podążyło aż do pewnego, e, pewnej linii trendu spadkowego. Jest ona tutaj potwierdzona już po raz dosłownie czwarty, piąty, no kilka dni. Ostatni, e, ostatnio widzimy, że, e, przez ostatnie kilka dni tutaj cena nam się cały czas odbija, więc ta, e, ta linia spadkowa tutaj, ten trend spadkowy jest podtrzymywany i jest niestety przez Bitcoina respektowany. To jest zasadniczo, e, pierwszy z wielu progów, e, oporu, przed którymi Bitcoin w tym momencie, e, staje. I dzisiejszy odcinek skupi się głównie wokół średnich kroczących. Wyłączę, e, trzystupięćdziesięciodniową, bo ona już nam nie będzie potrzebna. Włączę natomiast, e, podstawowe średnie kroczące. I widzimy teraz tak. Czerwona linia, czyli pięćdziesięciodniowa średnia krocząca, żółta linia, czyli studniowa średnia krocząca i zielona linia, czyli dwustudniowa średnia krocząca.
Bardzo ważna rzecz, że te wszystkie linie znajdują się w bardzo podobnym obszarze. One znajdują się przy okazji przy linii trendu spadkowego, jak również przy naszym horyzontalnym oporze. Tym ho-, horyzontalnym oporze, który rozpościera się tutaj od okolic osiemdziesięciu siedmiu tysięcy trzystu dolarów do okolic osiem-, dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów. Widzimy, że następuje pewna akumulacja, w zasadzie kumulacja oporów w jednym miejscu. Jest to bardzo, e, trudne do tego, aby z punktu widzenia technicznego przynajmniej Bitcoin w tym momencie był w stanie, e, te obszary pokonać. Widzieliśmy, że próbował pokonać pięćdziesięciodniową średnią kroczącą, co mu się, e, tymczasowo udało, natomiast wczoraj niestety, e, poziom ten został odrzucony i Bitcoin ponownie zanurkował poniżej. E, pięćdziesięciodniowa średnia krocząca, z pewnością tego teraz tak wyraźnie nie widać, to podpowiem tutaj, że znajduje się w okolicy osiemdziesiąt cztery tysiące dwieście. No i, y, co oprócz tego? Ważne jest, aby zwrócić uwagę też na pewne bycze sygnały. I moim najważniejszym byczym sygnałem jest w tym momencie, e, R S I. R S I, które w tym wypadku przebija poziom pięćdziesiąt. Byki próbują przejąć kontrolę nad rynkiem. To jest bardzo ważna rze-, bardzo ważna rzecz, tym bardziej, że mamy taką serię oporów, która tutaj się znajduje, ponieważ mówi nam to o tym, że niedźwiedzie mimo wszystko, mimo tego, że mają argumenty w swoich rękach, tymczasowo tracą kontrolę. Więc to, co dzieje się aktualnie z Bitcoinem w tym obszarze, jest niezwykle ważne w kontekście, e, ewentualnego kontynuowania hossy. Spodziewać się jednak należy tego, że opory będą na tyle silne, że zepchną jeszcze cenę Bitcoina poniżej. Gdzie można w tym wypadku, e, spotkać kolejne wsparcia? No dla mnie takim logicznym wsparciem są okolice siedemdziesiąt osiem i pół tysiąca, ponieważ tutaj są, e, pewne dołki, które najprawdopodobniej mogą zostać w tym wypadku potwierdzone, mogą nam przy okazji utworzyć, e, całkiem logiczną formację, e, odwróconej głowy z ramionami, która da prawo temu, aby trend został nawrócony. Jeżeli natomiast, e, tutaj nie napotkamy, e, wystarczającego popytu, no to jeszcze jedno nurkowanie w okolicy tego szarego boksa również będzie uzasadnione. W tym wypadku, no wiadomo, R S I się złamie, ale warto poszukiwać byczych dywergencji. Nie zapominajmy też o tym, że długoterminowe wskaźniki nadal pozostają bycze. Mam tutaj na myśli przede wszystkim wskaźnik zakupowy, a w zasadzie sygnał zakupowy na wskaźniku Hash Ribbons, który już siedemnasty raz, em, e, rozświetlił nam się na wykresie tygodniowym, na interwale tygodniowym i w swojej historii za każdym, ale to absolutnie każdym razem zwiastował wzrosty Bitcoina. Więc no, w tym, w tej kwestii akurat, jeżeli chodzi o Bitcoina, jestem zupełnie spokojny, w szczególności średnio i długoterminowo. A teraz przejdźmy do Fire Charts. Na początek krótkie przypomnienie, czym są Fire Charts. No przede wszystkim skupiamy się tutaj na ocenie order booków największych giełd kryptowalutowych na świecie. Wyznaczamy sobie cenę Bitcoina za pośrednictwem tej niebieskiej linii, którą tutaj mamy. No i mamy jeszcze do tego pewne linie poziome. Linie poziome, które znajdują się pod niebieską linią, to linie popytu. Im jaśniejsza, tym wolumen, e, na danym poziomie jest wyższy. No i linie podaży, które znajdują się ponad naszą niebieską linią i tak samo im jaśniejsza, tym wolumeny większe. No i widzimy, że tutaj nam się ten obszar handlowy nieco zacieśnia. Widzimy przede wszystkim, zwróćmy uwagę na początek na wsparcia. Pierwsze z nich, takie bardzo wyraźne, pojawia się w okolicach osiemdziesięciu jeden tysięcy dolarów. No i wolumen tego wsparcia wynosi trzydzieści sześć, ponad trzydzieści sześć milionów dolarów czekających na to, aby przy ewentualnych turbulencjach Bitcoina zakupić. No widzimy, że tych klastrów tutaj wokół jest całkiem sporo, aczkolwiek one stanowią już nieco mniejsze wolumeny. Natomiast pojawiają się dosyć istotne wolumeny sprzedażowe na bardzo istotnych poziomach. Pierwszy z nich to poziom około osiemdziesiąt osiem i pół tysiąca dolarów, drugi z nich to okolice dziewięćdziesiąt jeden, nawet nieco powyżej dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów. Widzimy, że tutaj wolumeny w tym wypadku to jest aż siedemdziesiąt jeden milionów dolarów w Bitcoinie czekających na to, aby zrzucić go na rynek. No i niżej dwadzieścia jeden milionów, więc troszeczkę mniej. Sprawdźmy jednak, co to są za poziomy na wykresie technicznym, bo są one bardzo ważne. Przypomnę jeszcze raz wartości osiemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden i pół. Sprawdzamy teraz wykres techniczny i widzimy, że mamy tutaj do czynienia z dwustudniową średnią kroczącą i jednocześnie dolną granicą naszego boksa, więc em, widzimy bardzo wyraźnie, że w tym wypadku poprzez rozmieszczenie zleceń sprzedażowych na order bookach na pewno wiemy, że handlujący zwracają uwagę na analizę techniczną i respektują te poziomy, które tutaj się pojawiają. Poza tym powyżej dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów aktualnie znajduje się studniowa średnia krocząca, więc mamy drugi bardzo ważny punkt oporu. Widzimy, że średnie kroczące w tym wypadku naprawdę mają sens. Odbiegając już od naszych Fire Charts, sprawdźmy też C V D. No i widzimy, że w ostatnim czasie duże zainteresowanie Bitcoinem wykazywały wieloryby, czyli ta nasza brązowa linia, nieco kanciata. Dosyć duże zainteresowanie wykazywały też drugie co do wielkości portfele, czyli te purpurowe. To są posiadacze od stu do miliona dolarów na swoich walletach po to, aby Bitcoina zakupić. No i widzimy także, że pozostałe portfele również ruszyły nieco do góry. W ostatnich dniach, na przestrzeni ostatniego tygodnia, zniechęcone wydają się portfele najmniejsze, czyli detaliści, ta nasza pomarańczowa linia. Aczkolwiek warto zaznaczyć, że obecnie nawet i oni są już w trajektorii wzrostowej. Czas na Ethereum, no a Ethereum niestety nie przestaje cierpieć. Widzieliśmy spadki do poziomu tysiąc czterysta dwadzieścia, bardzo istotne odbicie od tego poziomu, który zresztą wyznaczony mieliśmy na naszym wykresie już bardzo, bardzo dawno temu. No ale mówiliśmy w ostatnim materiale, że Ethereum ma argumenty do tego, aby dociągnąć gdzieś tam w okolicy tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset. Aktualnie do tych obszarów jeszcze nie dociera. Byłoby to uzasadnione, biorąc pod uwagę, że znajduje się tutaj pięćdziesięciodniowa średnia krocząca, która również zmierza do tego obszaru i że jest to przede wszystkim dołek, lokalny dołek w zasadzie dwukrotnie już wyznaczony w tym miejscu i w tym miejscu, więc on mógłby zostać przetestowany z punktu widzenia technicznego jako opór w tym wypadku. Jeżeli tak się nie stanie, no to Ethereum niestety ponownie może zmierzać w kierunku tysiąc czterysta dwadzieścia. Jeszcze włączę na moment R S I, zobaczę, czy tutaj coś się dzieje. No widzimy, no, dla mnie tutaj jest od razu jasny sygnał do tego, że Ethereum dalej ma pewne szanse na podbicie, na podbicie do poziomu pięćdziesiąt na R S I. To jest taki klasyczny opór, w związku z czym wskaźnik może jeszcze uderzyć ku górze, co by pokrywało się z tym oczywiście, że tutaj mogą pojawić się wzrosty właśnie do średniej kroczącej i do naszych wsparć, które teraz najprawdopodobniej, tak jak wspomniałem, staną się oporami. A jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, dlaczego Ethereum długoterminowo spada, zachęcam Cię do tego, abyś obejrzał ostatni odcinek No Comment, sto trzydziesty pierwszy odcinek, w którym wystąpił Tomek Widanka, czyli nasz blockchainowy ekspert, który mówi o powodach, dlaczego cena spada i dlaczego mimo wszystko to jest dobre dla samego rozwoju Ethereum. Zapraszam Cię, sto trzydziesty pierwszy odcinek No Comment. Jeżeli jesteś inwestorem Ethereum, musisz go zobaczyć. No i klasycznie Ether na Fire Charts, czyli widzimy naszą strefę handlową, w której Ether się porusza i pierwsze wsparcie, które rysuje się dopiero gdzieś w okolicach tysiąc pięćset dolarów. Mamy tutaj wolumen rzędu czterech milionów dolarów czekających na to, aby przy ewentualnych spadkach Ethereum zakupić. Kto natomiast Ethereum w danym momencie jest zainteresowany? No i widzimy, że są to wieloryby, które powróciły do zakupów. Ostatnio troszeczkę nam zniknęły z radaru, teraz wracają, to ta brązowa linia, która tutaj się znajduje, no i widzimy, że wieloryby kupują. Ponadto widzimy też, że pozostałe portfele zachowują się w podobny sposób. Purpurowa linia wznosiła przez, się przez kilka ostatnich dni, zaliczyła delikatny dołek w tym miejscu i dzisiaj widzimy, że próbuje odbić. No to odbicie może być lokalne, ale mimo wszystko widzimy, że jest. Cały czas bardzo aktywne są portfele pomarańczowe, czyli mówimy tutaj o detalistach. Detalistach, czyli o posiadaczach stu do tysiąca dolarów. No i tutaj taka odosobniona czerwona linia, która dosyć nisko nas spadła, ale również zakręca. To portfele posiadające w swoim balansie od dziesięciu tysięcy dolarów do stu tysięcy dolarów. Także widzimy, że na obecną chwilę faktycznie byki prawdopodobnie mają ochotę do tego, aby wypchnąć Ethereum do jego technicznego oporu. Czas na altcoina, a dziś jest to Render. Render, czyli token powiązany z A I w tym wypadku. No i widzimy, że niestety Render w mojej ocenie chyba wchodzi w bessę i to bardzo głęboko. No widzimy te spadki, które postępują już od dłuższego czasu, ale teraz pojawiają się pewne aspekty, które to niejako potwierdzają nieco bardziej. Narysuję tutaj pewną horyzontalną linię, która jest wyznaczona w okolicach naszych lokalnych szczytów, które zostały złapane w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. Czyli mamy Potrójny szczyt. Warto przy tej okazji zauważyć, że mamy też podwójne dno. Tutaj i tutaj. Bardzo wyraźne wsparcia, bardzo wyraźne opory. No i widzimy, że te szczyty pokrywają się niestety z dołkami, które miały miejsce w tym miejscu. Czyli to, co niegdyś stanowiło dla nas wsparcie, w tym wypadku stanowi opór. No ale widzimy też pozytywną rzecz. Pozytywną rzeczą jest to, że Render zdołał przebić pięćdziesięciodniową średnią kroczącą i póki co nad nią się utrzymuje. No tutaj też zdołał ją przebić, aczkolwiek nie utrzymywał się aż tak długo. Oprócz tego widzimy, że przebił pięćdziesiątkę na R S I, czyli jest szansa, że jeżeli potwierdzi jako wsparcie, co zresztą nie udało się w tym miejscu, jest wtedy szansa na podbicie do okolic studniowej średniej kroczącej i próbę wyłamania tego oporu, który w tym momencie tutaj się znajduje. Dla mnie jednak na obecną chwilę Render wykazuje pewien schemat. Momencik, jeszcze go może przesunę nieco wyżej, żeby był nieco wyraźniej widoczny. Schemat bardzo prosty, handlowy w formacji prostokąta, kiedy widzimy właśnie wspomniane wcześniej wyraźne opory na jednym konkretnym obszarze. I to są doskonałe miejsca sprzedażowe, w mojej ocenie, dla mnie przynajmniej. No i widzę też doskonałe momenty zakupowe, czyli momenty, kiedy Render spadałby do okolic dwa pięćdziesiąt, no dwa siedemdziesiąt w tych obszarach. Natomiast jeszcze uściślę, jeżeli chodzi o opór, no to są to okolice cztery piętnaście. Sprawdźmy zatem, jak Render przedstawia się na Fire Charts. A na Fire Charts widzimy, że Render staje przed pewnym oporem. Oporem, który znajduje się w okolicy, już sprawdzamy dokładnie, cztery osiemdziesiąt, czyli nieco powyżej studniowej średniej kroczącej. Przypomnę, że studniowa średnia krocząca na wykresie Rendera znajduje się z kolei powyżej naszego horyzontalnego oporu, więc można domyślać się, że byki chciałyby przebić te wartości i nie doprowadzać do kontynuacji bessy w przypadku tego tokena. No, sprawdźmy jeszcze, jakie inne argumenty Render za sobą niesie. No i widzimy nasze C V D. Na naszym C V D pojawia się purpurowa linia, która istotnie wznosi się ku górze. Tutaj delikatnie osłabła, ale mimo wszystko wznosiła cenę tokena ku górze, e, czyli drugie co do wielkości portfele, te, w których balansie znajduje się od stu tysięcy do miliona dolarów, e, czekających na to, aby zakupić Render przy ewentualnych spadkach. To są portfele, które są aktywne. No i oprócz tego widzimy pomarańczową linię. Pomarańczowa linia to detaliści, którzy nie ustają w zakupie Rendera od bardzo długiego czasu. Jak widzimy, ta linia wznosi się bardzo swobodnie, regularnie ku górze. A jeżeli chciałbyś, żebym przeanalizował Twojego altcoina, bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że zarejestrujesz się na Kandze, link do rejestracji znajdziesz w opisie tego filmu. Wybierzesz tę kryptowalutę, która najbardziej Cię interesuje i dasz mi o tym znać w komentarzu pod tym filmem. Pamiętaj tylko o trzech podstawowych zasadach. Po pierwsze, musi być to krypto z Kangi, więc zarejestruj się koniecznie. Po drugie, nie może być to żaden memecoin. No i po trzecie, nie może być to K N G. Wiesz co robić? Daj mi znać w komentarzu, co chciałbyś, abym przeanalizował w kolejnym materiale. Sprawdźmy kondycję rynku spot Bitcoin E T F w Stanach Zjednoczonych. A tutaj widzimy, że co ciekawe, zarówno zakończenie zeszłego tygodnia, jak i początek bieżącego tygodnia to w zasadzie zerowe przepływy. Przynajmniej balans wynika, e, z tego tytułu jest zerowy, co oznacza, że, e, mniej więcej tyle, ile, e, dokonanych zostało sprzedaży, mniej więcej tyle było również zakupów. E, Zeszły tydzień no jednak był pod kątem czerwieni. E, Tutaj widzimy bardzo dużo czerwonych słupków wolumenowych, ale nie tak mocnych, jak miało to miejsce w przeszłości, jeszcze przed paroma tygodniami. No i ten tydzień, oprócz tego mdłego poniedziałku, wtorek zamknął na zielono, więc w tym wypadku mimo wszystko delikatnie, ale korzystnie. Czas na analizę on-chain, a dziś przygotowałem dla Ciebie cztery wskaźniki. Pierwszym z nich jest S O P R. S O P R, który mówi nam o tym, czy handlujący Bitcoinem w danym momencie, e, handlują z zyskiem, czy ze stratą. Jak wspomnieliśmy w poprzednich materiałach, jest to bardzo ważny czynnik, y, mówiący nam chociażby o tym, czy Bitcoin cały czas jest w hossie. Ten wskaźnik, jak widzimy, w dwa tysiące siedemnastym, szesnastym i siedemnastym roku dotykał takiego czerwonego obszaru, w którym resetował się totalnie. Były te to poziomy, w których właśnie handlujący Bitcoinem wyprzedawali się ze stratami po to, żeby później odbić ku górze. Ten sam schemat widzieliśmy, e, w kolejnej hossie, czyli w dwa tysiące, w tym wypadku dwudziestym roku, gdzie też nastąpił reset i późniejsze wybicie ku górze. Widzimy, że Bitcoin tego resetu również dokonał i tym razem, jak również widzimy, że cały czas próbuje wybronić się ponad naszym poziomem jeden, ponad naszym poziomem jeden, czyli tą naszą granicą, tą naszą czarną linią. Widzimy, że tutaj istnieje duże prawdopodobieństwo, aby nastąpiło odbicie. I jest to zachowanie całkiem tożsame z tym, jakie obserwowaliśmy właśnie w poprzedniej hossie, kiedy też nastąpił reset, wybicie, takie nudne oscylowanie wskaźnika i późniejszy start ruchu ku górze. Wskaźnikiem odbijającym jest także sześćdziesięciodniowy skumulowany wzrost, czyli tak zwany wskaźnik FOMO. Mówiliśmy o nim w poprzednim materiale i widzieliśmy, że on tak jakby boryka się, e, z pewną strefą, od której wybić się nie potrafi, natomiast w ostatnich dniach widzieliśmy, że następuje ruch ku górze. No jest to odbicie ponownie od ważnych obszarów, które wcześniej testowane jako wsparcia już były, więc w mojej ocenie w tym wypadku na tym wskaźniku wszystko wygląda póki co bardzo pozytywnie. Wskaźników sugerujących dno praktycznie nie ma końca. Teraz przed sobą mamy M V R V Superposition Indicator After Halving, czyli taki wskaźnik, który mówi nam o tym, jak dokładnie zachowywała się cena Bitcoina w czasach post-halvingowych. E, No i widzimy tutaj przeróżne kolorki. E, Zielona linia to dwa tysiące dwunasty rok, halving dwa tysiące dwunasty i wydarzenia, e, po tym czasie. E, To samo z żółtą linią, tylko odwołujemy się tutaj do dwa tysiące szesnastego roku. Niebieska linia to rok dwa tysiące, dwa tysiące dwudziesty, no i czerwona linia to rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Za każdym razem, w każdym cyklu Bitcoin schodkowo schodził do niższego obszaru, zaczynając od szóstki, przechodząc przez piątkę, czwórkę i przypuszczamy, że w obecnym cyklu Bitcoin celuje w osiągnięcie poziomu trzy na tym wykresie. Jak widzimy, poziom ten nie został osiągnięty, ale widzimy też, że wyznaczone zostało w tym wypadku pewne lokalne dno, które pokrywa się w dodatku z lokalnymi dnami, które wyznaczone zostały wcześniej, więc jest to uzasadniony poziom do tego, aby Bitcoin, aby ten wskaźnik mógł odbić, a wraz z nim, żeby cena Bitcoina poszybowała ku górze. A żeby tak się stało, oczekujemy tego, że Bitcoiny z giełd po prostu będą znikać. No i zerkamy na wskaźnik mówiący nam o tym, jaki jest balans Bitcoina na giełdach i widzimy, że po tych perturbacjach, które ostatnio miały miejsce, znowu wskaźnik zakręca nam ku dołowi, więc ponownie bitcoinów z giełd ubywa, a to może być zapalnikiem do tego, żeby ponownie cena wzrosła. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że mamy teraz dosyć e, ciężki okres e, globalnie i ciężko sobie też wyobrazić, biorąc pod uwagę, jak bardzo wynudzeni jesteśmy zachowaniem Bitcoina na wykresie, że może on jeszcze wzrosnąć. Ale w mojej ocenie, patrząc przez pryzmat wskaźników, argumenty nadal są po naszej stronie. Czas na konkurs. Na początek zasady. Wykonaj swoją własną analizę jednej z kryptowalut, którą przytoczyłem w dzisiejszym filmie, więc może być to Bitcoin, Ether albo Render. Przedstaw taką analizę, która będzie zgodna z Tobą z perspektywy technicznej, on-chain, fire chart, sentymentów, fundamentów, cokolwiek tylko zechcesz i absolutnie zgadzać się ze mną nie musisz. Czas na analizę do piątku, do północy, a do zgarnięcia dwadzieścia K N G, a przynajmniej dla tej osoby, która w mojej ocenie analizę wykona najciekawszą. A zwycięzcą za poprzedni odcinek jest Piotr Kopera, który przeanalizował Ether. Moje gratulacje, Piotrze, odezwij się proszę do supportu po odbiór swojej wygranej. I to tyle na dziś. Jeżeli nas nie subskrybujesz, a ten materiał Ci się podobał, koniecznie suba zostaw i oceń proszę ten odcinek w skali od jeden do osiemset siedem. Przy czym jeden to słabo miałko, nie chcecie tu więcej widzieć. osiemset siedem, fantastycznie i chcę tego więcej. No i jeżeli chcesz tego więcej, to widzimy się za tydzień. Cześć!